Liceum Ogólnokształcące imienia Bartłomieja Nowodworskiego w Tucholi dziękuję Zespołowi Szkół Licealnych i Agrotechnicznych w Tucholi za nominację do akcji Challenge. Zebraliśmy się po to tutaj dzisiaj, aby wspomóc chłopca chorego. To jest dzielna ekipa tucholskiego Nowodworka. Panowie będą wykonywać pompki, panie przysiady. Mamy tutaj również dzielnych maturzystów, którzy co dopiero wyszli z egzaminu maturalnego. No to do boju przystąp. Cała sytuacja mnie zaskoczyła, więc będę liczyć powoli. I jedziemy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wow! Brawo Nowodworek! Brawo my! A do akcji nominujemy Liceum Ogólnokształcące imienia Bartłomieja Nowodworskiego w Krakowie, parafię rzymskokatolicką Bożego Ciała w Tucholi oraz Tucholankę
Arko Tuchola.
Tucholanka Arko Tuchola. Dziękujemy bardzo.